Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg, dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg, dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Święta Bożego Narodzenia to święta triumfu miłości. Miłości wcielonej w osobie Jezusa Chrystusa. Życzymy wszystkim Wam, abyście zawsze doświadczali tej Bożej miłości w swoim życiu, szczególnie tak w trudnym czasie. Abyście pamiętali o tym, że Chrystus przyszedł po to na świat, abyśmy ciągle przypominali sobie nawzajem, że miłość ostatecznie zwycięża i to ona ma ostatnie słowo na tej ziemi. Życzymy Wam, abyście tą miłością potrafili się dzielić każdego dnia z tymi wszystkimi, których spotykacie na drodze swojego życia.
Niech te wszystkie świąteczne życzenia mają wielką moc spełnienia. Te całkiem błahe i te ważne, te dostojne i te ciut niepoważne. A w nowym roku idźcie przez życie śmiało i z odwagą. Bądźcie szczęśliwi, spełniajcie wszystkie swoje marzenia, a radość z własnych dokonań niech wam towarzyszy każdego dnia.
Życzę Wam przede wszystkim tego, żeby czas świąteczny był czasem refleksji, spokoju. Przede wszystkim też tego, żeby święta były spędzone w miarę możliwości w gronie rodzinnym, a w nadchodzącym roku życzę Wam samych ogromnych sukcesów i realizacji własnych marzeń.
Wesołych świąt!